Na dwóch nogach i czterech kołach.
Robimy podróże.
Jesteśmy w Dolinie Kłodzkiej, a dokładniej w Bystrzycy Kłodzkiej. Pospacerujemy jej uliczkami, wejdziemy na jedną z wież, zobaczymy, gdzie katowano ludzi. A przede wszystkim odkryjemy jej niezmienny od średniowiecza styl. Zanurzmy się razem. Bystrzycy Kłodzkiej, której historia sięga jedenastego wieku, kiedy tutaj podobno były czeskie osady. Jednak bardziej prawdopodobne jest to, że rycerz czeski Gaweł, po czesku Havel, założył tu w trzynastym wieku osadę dla niemieckich osadników. I tak już w czternastym wieku, na samym jego początku, Bystrzyca Kłodzka była bardzo prężnie rozwijającym się miastem królewskim, które dzisiaj możemy zobaczyć w pełnej okazałości.
A jak miasto to ratusz, a przy ratuszu niezwykły pomnik, pomnik Świętej Trójcy. Pomnik, który powstał tu na początku osiemnastego wieku i możemy tutaj znaleźć figury między innymi świętego Michała Archanioła, Jana Nepomucena, świętego Floriana, patrona strażaków. A dlaczego właśnie ten pomnik w Bystrzycy? Pomnik ten powstał tutaj, w pierwszym mieście, które jako pierwsze na Dolnym Śląsku poradziło sobie z protestantyzmem.
Just need a little more time to make sure what we're doing is right. I just need a little more time.
To miasto zachowało od średniowiecza niezmienny układ ulic, czyli wszystkie te ulice, które są w okolicach rynku, w okolicach murów miejskich, są takie same, jak były w średniowieczu. Jednak bardzo ciekawym jest to, jak zbudowane jest to miasto. Ono jest zbudowane jest na planie owalu i lepiej tego się wymyślić nie dało, więc może spójrzmy na ten owal z góry.
You said you wanna play your game. You dealt me in, I said I pick it up, it's all the same. But don't follow all the rules. I know you don't, you change day by day. Hardly seems that fair. How can anybody understand? How can anybody win?
Robimy podróże.
Czternastowieczna brama wodna z dobudowanym w piętnastym wieku hełmem na górze służyła między innymi temu, że pobierano tu opłaty za wejście do miasta. Brama jest ceglana, hełm, jak widzicie, już nie.
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night together. Let this fire burn inside our hearts. Let us soak in all the pleasure.
Dreptamy sobie tak po Bystrzycy Kłodzkiej i takie małe spostrzeżonko. To bardzo nieduże miasteczko. Można je naprawdę bardzo szybko przejść, więc mi się wydaje, że tak dwie godzinki to jest maks na zwiedzenie tutaj wszystkiego, co jest istotne, co jest na mapach, które można dostać w informacji turystycznej. Na mapie wygląda to bardzo daleko, a w rzeczywistości okazuje się parę metrów. Jeszcze żeby tych samochodów w centrum nie było.
Za moimi plecami Baszta Kłodzka. Dzisiaj już tylko baszta, kiedyś element fortyfikacji miejskich i znajdującej się tutaj Bramy Kłodzkiej, czyli głównego wjazdu do miasta. Baszta posiadała okna, otwory strzelnicze, broniły one Bystrzycy. Kiedyś obie części ulicy Kłodzkiej łączył rozebrany niestety drewniany most. Kolejna z wież w Bystrzycy Kłodzkiej. Tym razem wieża rycerska, zwana kiedyś rzeźniczą. Z otworami strzelniczymi pierwotnie służyła pewnie obronności miasta, które tu istniało. Przerobiono docelowo na dzwonnicę znajdującego się tuż obok zboru ewangelickiego.
Ten, kto nie wie, co jest za mną, powinien dostać dwóje z przedmiotu, który można by nazwać było torturoznawstwo. To, co za mną widzicie, to pręgierz. Tam przykuwano ludzi, chłostano, biczowano, bito, obrzucano czymś. Po prostu tych wszystkich, którzy popełnili jakieś złe uczynki, ukradli coś, to tutaj kończyli swój los. Kiedyś ten pręgierz stał bliżej ratusza, ale został przeniesiony tutaj i na placu Solnym obecnie możemy go podziwiać. Na za moimi plecami rzecz, którą zobaczycie tylko tutaj, tylko w Bystrzycy i nigdzie więcej w Polsce. Muzeum, w którym możecie zobaczyć zapalniczki, zapałki i wszelkie tego typu inne przybory.
Robimy podróże.
Pewnie już zauważyliście, że w centralnej części Bystrzycy Kłodzkiej bardzo mało zieleni, a dużo kamienia, dużo betonu, dużo twardego podłoża nienaturalnego. I wiecie co, akurat w przypadku Bystrzycy to bardzo dobrze, ponieważ ona zachowała średniowieczny układ i średniowieczny styl. Kto w średniowieczu rozkminiał o tym, żeby były parki, drzewa i takie rzeczy w miastach? Miasto miało służyć rzemieślnikom, handlarzom, a nie wypoczynkowi.
Na dwóch nogach i czterech kołach.
Kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Bystrzycy Kłodzkiej pochodzi z trzynastego wieku. Oryginalnie właśnie w tym miejscu, z dala od rynku, na wzgórzu, wielokrotnie przebudowywany z bardzo interesującymi neorenesansowymi portalami z dwudziestego wieku, które zdobią wejście frontowe do kościoła. Niestety zamknięty, a podobno jego wnętrze jest wielce interesujące. No cóż, nie zobaczymy go chyba.
W trzynastym wieku są pierwsze wzmianki, poważne wzmianki historyczne, że to był, to był pierwszy kościół, mniej więcej gdzieś dotąd. On mógł się gdzieś kończyć na, na, tych, na tych pierwszych filarach, ten kościół. Baptysterium, czyli miejsce, gdzie się udziela chrztu, było po prostu przedsionkiem, było wejściem. I prawidłowo zamontowano chrzcielnicę, bo taka jest w ogóle teologia chrzcielnicy, że ona ma być w drzwiach. Ta kopuła ma przeszło sto kilo, od nami jakiś mechanizm, taki, taki kołowrotek, że podnosi się to jedną ręką. Było mauzoleum, gdzie chowano ważne osoby.
Lepszych proboszczów, <laughs> jak ktoś zasłużył tego chowano w mauzoleum, fundatorów, sponsorów. Chowano w mauzoleum, który jest pod tym.
A jednak dzięki uprzejmości księdza udało nam się wejść do środka i ten kościół naprawdę w środku jest ładniejszy niż z zewnątrz i ma bardzo, bardzo ciekawą historię, ponieważ można zobaczyć tutaj filary, które przebiegają przez środek tej kaplicy i jest to tylko jeden z trzech w Polsce kościołów, który posiada takie rozwiązanie. A do tego jest tu uwidoczniony bardzo dobrze obszar, w którym był pierwotny kościół, ten z trzynastego wieku. I przy bystrzyckim kościele kończymy naszą bystrzycką przygodę pierwszego punktu na naszej mapie podróży po Kotlinie Kłodzkiej. Naszym zdaniem Bystrzyca bardzo ciekawa, bardzo kameralna i bardzo urocza. Trochę dużo w niej tego bruku, trochę ciężko się po niej jeździ. Być może. Na pewno jest za dużo samochodów. Ale poza tym jest naprawdę uroczo. Te bramy, stare zabudowania, te uliczki, które pamiętają średniowiecze, no i ten kościół, który w środku robi naprawdę potężne wrażenie. Warto tu wpaść na sto procent.